To jest diorama, taką ma tytuł ogólny, Podróż z Ziemi Świętej do Polski. Powierzchnia dwadzieścia sześć i pół metra kwadratowego. sto trzydzieści figurek stacjonarnych, trzynaście figurek ruchomych w tej chwili. I cała podróż rozpoczyna się od Nazaretu, od miejsca zamieszkania Józefa i Maryi. Po Nazare-, w Nazarecie widoczny jest, w Maz-, w Nazarecie widoczny jest domek Maryi, takim innym kolorem niebieskim, rozpoznawalnym poresztą, i z tyłu jest widoczny na górze domek Józefa. Pozostałe tutaj takie sytuacyjne, jakieś gospodarcze domki. Jednym z ciekawszych rzeczy jest studzienka Maryi. Ona w Ziemi Świętej w tej chwili to jest jako obiekt zabytkowy, się chodzi oglądać. W czasach, w czasach Józefa i Jezusa to było jedyne miejsce w Nazarecie, gdzie wodę pobierano. W tej chwili to tam no, jest jako zabytek, się chodzi oglądać. Dalej się przesuwamy w Dolinę Jordanu. Po Nazarecie wchodzimy w Dolinę Jordanu, symboliczna, symboliczna rzeka, jezioro Genezaret, rzeka Jordan. I tak jakbyśmy w czasie przeskakiwali. Już jest ukazany w Jordanie chrzest Jezusa. W głębi widać górę Tabor. Na górze Tabor stoi Pan Jezus, święty Jakub, w środku młody święty Jan i po prawej, po lewej stronie y, święty Piotr. Na dole, tak jak jest nad Jordanem, najżyźniejsze tereny w Ziemi Świętej, no to tak tutaj na tej dioramie jest to y, widoczne. Pastwiska, zwierzęta. Trzeba uważać na dioramie, żeby pewne rzeczy takie zobaczyć związane bezpośrednio z Józefem i Maryją. Jest taka figurka. Józef i Maryja w drodze do Betlejem. Jadą się dać, za Józef jedzie dać się zapisać. Symboliczne Morze Martwe. W głębi widać górę. Jeszcze nie ma na niej Jezusa i diabła. Góra Jericho. A dlatego nie ma, ponieważ ta, szop, ta diorama jest dioramą rozwojową. Ona ciągle będzie żyła, ciągle się będzie zmieniała. Będą dochodzić nowe sytuacje, nowe, nowe figurki, także to nie jest tak, że jak się raz tutaj przyjdzie, to obejrzy, to znaczy wszystko już widzieliśmy. Co parę tygodni, co parę miesięcy coś tutaj nowego będzie dochodzić.